Dobra, e, w takim razie cześć siemano, ja jestem Volton i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dziękuję, a my od razu przechodzimy do rzeczy. Tak więc w tym odcinku chciałem wam pokazać, jak przekonwertować plik S B dwa, czyli plik ze Scratcha albo plik S B trzy na e, plik .exe, czyli aplikację. Pierwsze, czego potrzebujemy, jakiś projekt. E, załóżmy sobie, że chciałbym Raycast Testa na przykład e, sobie, no, sobie przekonwertować na e, plik .exe. To co robimy? Wchodzimy tutaj w file, e, wchodzimy tutaj na Save to your computer, potem idziemy tak, robimy tak, pyk i teraz mamy to na pulpicie, tak jakby, no widzicie to. E, widzicie to, mamy to na pulpicie. O mój Boże, okej. E, dobra, w takim razie przechodzimy teraz na inną stronkę, która się nazywa TurboWarp. Przechodzimy całkiem na dół i przechodzimy na e, TurboWarp Packager. Tutaj i klikamy na file i potem em, wybierz tak jakby plik. E, potem jest tutaj plik. E, możemy tutaj już od razu zrobić load project, to e, będzie to. Em, I tak naprawdę to jeszcze nie musicie nic zrobić w Select Project. Tutaj jest dużo opcji, które możecie sobie obejrzeć samemu, ponieważ ja nie wiem, co większość z nich oznacza. E, frame rate może być na przykład zamiast trzydzieści, sześćdziesiąt. E, high quality pen może być, może być infinite clones, remove fencing, e, remove miscellaneous limit i potem interpolation, to nawet nie wiem, co to jest w sumie. Interpolation makes projects appear smoother by interpolating. Ok. three D projects, ray tracers. Ok. Czyli interpolation nie powinno być używane na takie rzeczy, więc to jest akurat dobrze, e, że sprawdziłem. E, remove miscellaneous, e, pitch and pan. Ok. Minimum pen size. Ok. Dobra. Tutaj to akurat już nic nie musicie, e, nie musicie zmieniać. Tutaj <clears throat> możecie sobie zamienić na przykład na, e, na trochę większe e, ten, na trochę większy size. E, when resized, preserve aspect ratio, no, to powinno wszystko być.
Um, tutaj jest page title, to jest na przykład, ja to sobie zostawię tak, albo na przykład sobie zrobię tylko, że jest raycast. Tutaj page icon, to możecie sobie na przykład załadować jakiś plik. Z tego tutaj też loading screen. Tutaj też można, e, można na przykład e, loading screen text e, można sobie zrobić. Oj. I em, na przykład tutaj sobie napiszę Voltonek, żeby, żebyście wiedzieli. Um, start project automatically instead of showing big green flag, tak. Um, show green flag button in controls, stop, pauza um, i full screen. Potem jest um, tutaj background color, accent color. To wszystko e, możecie sobie zamienić. Potem jest input, e, czyli jest normalny kursor, może być, e, może być po prostu żaden kursor, albo może być custom. E, tutaj to nie będę nic robić. E, to jest cloud variables, nie ma. Advanced options, you probably don't want to change these. No, e, w sumie mi się nie chce. E, I tutaj e, możemy teraz już sobie zrobić swoje rzeczy. Tak więc, ja bym chciał to zrobić tak. E, ok. Tutaj wszystko po prostu klikacie na Electron Windows Application i to powinno być tyle. Teraz robimy preview i to wygląda mniej więcej tak. Trochę dziwacznie to wygląda. Nie wiem w sumie dlaczego. No, ale mam nadzieję, że to będzie tak wyglądać, żeby, że to będzie działać przynajmniej, tak? Teraz robimy package. A, bo w sumie zmieniłem tutaj to. Um, to było trzysta dwadzieścia na czterysta sześćdziesiąt, co nie? Popatrzmy. Um, preview. No, to już lepiej wygląda. No, może nawet być, dobra. To już nie będziemy nic ruszać. Um, zróbmy sobie jeszcze drugi package. Teraz ten. Um, jak się to załaduje, to ogólnie będzie już aplikacja tak naprawdę gotowa. Jeszcze tylko będziecie sobie ją musieli e, na pulpit e, sobie ją zainstalować i potem na pulpit przenieść i to macie. I ogólnie można sobie już to nacisnąć. Tutaj sobie robimy raycast. I tutaj jak się tutaj wchodzi, to już macie aplikację. Aplikacja uruchomiła się właściwie.
Ok. Powinno być dobrze. Ym, I robimy Raycast Test e, V, aplikacja. I powinno się włączyć. No i jak widzicie, aplikacja nasza tutaj działa. Nasz Raycast Testing działa naprawdę płynnie. Jak widzicie, trochę dziwne są wymiary, ale to nie, nie szkodzi, bo coś po prostu spieprzyłem, bo jestem debilem. No tak. I to tak naprawdę by było na tyle. Ym, I to tak naprawdę by było na tyle na tą część odcinka. Drugą część odcinka chciałem wam poświe- e, chciałem poświęcić na trochę sobie pogadanie o kanale. Mianowicie mój kanał naprawdę dobrze się sprawuje. A tutaj wideo, już dwadzieścia osiem wyświetleń, nawet dobrze, czterdzieści, siedemdziesiąt i stówka. Tutaj akurat jestem z tego zadowolony. Tutaj szesnaście to ee, nie udało się zbytnio, ale reszta to naprawdę się wybiła. Um, no i chciałem z wami pogadać o przyszłości tego kanału, ponieważ um, od teraz, dlatego że mam nowego kompa, chciałbym um, tak naprawdę zacząć nagrywać filmiki z Minecrafta. E, napiszcie w komentarzach, czy chcecie e, filmiki z Minecrafta. I ogólnie, e, no, w jaki kierunek ma znowu zmierzyć ten kanał. Bo naprawdę bardzo się wybił mój kanał i naprawdę e, nieczęsto nagrywam. To właśnie widać. Gdybym uploadował e, więcej rzeczy, to bym tak naprawdę na pewno e, już dobił te sto, te sto subskrybentów, no ale niestety nie nagrywam. Bo mam się dosyć ciężko i nie mam motywacji ani pomysłów. Pomyślałem przed chwilą, zrobiłem i tyle, nie? Na przykład yy, często zmieniam profilowy, więc jak widzicie, zasubskrybujcie do, do Natka. Na tak dobre filmy. Nie ma ich dużo, ale wiecie, on już też wcześniej miał jakieś kanały. Nie pamiętam jakie. Dołączył mm, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no to nie jest aż tak e, e, wcześnie. No dobra. E, mniejsza z tym. Naprawdę zasubskrybujcie tamtego gościa, zasubskrybujcie mnie, e, zostawcie łapeczkę w górę, sobie z dzwoneczkiem, dziękuję. A ja się z wami żegnam i widzę was w następnym odcinku. Cześć!